Siemanko moi drodzy, z tej strony Pulsar, zaczynamy kolejny odcinek z serwera ExtremeTech. Gramy na paczce Feed the Beast Direwolf dwadzieścia, wersja jeden zero osiemnaście. Wszystkie potrzebne informacje będą w opisie do filmu, także jak oglądacie i chcecie wbić na serwer, to czytajcie, a nie piszcie mi pod filmami, jaka to jest paczka i jak w ogóle się tutaj dostać. Tam wszystko pod filmikiem jest, dlatego nie przedłużajmy i zaczynajmy. Tutaj jest moja instalacja, z której jestem bardzo, ale to bardzo, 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 bardzo zadowolony. Troszeczkę ją zboostowałem, jak to zwykle bywa z wszystkimi moimi projektami, które początkowo wyglądają inaczej, ale później są przeze mnie modyfikowane. Czyli jak macie dużo kości, to możecie sobie zrobić taką instalację do produkcji energii R F, ale i energii E U, czyli I C. Uff, ale się nagadałem. Dobra, czyli pokrótce jak to działa. Czyli tutaj mamy skrzyneczkę, do której wrzucamy kości. Tutaj mamy hopper, który idzie do pulverizera, który produkuje mączkę kostną, która idzie do bioreaktora. Bioreaktor, y, przy pomocy biofuel generatora generuje energię R F, która zasila ten pulverizer. Później z bioreaktora również biofuel idzie do semi-fluid generator i on produkuje już energię I C, czyli E U. Tu jest batbox, który część tej energii będzie przechwytywał. I tutaj to wszystko po tej linii będą maszynki z I C, ale nie w tym odcinku jeszcze, nie w tym, oj nie w tym, nie w tym, na pewno nie w tym, a może w następnym. Co w tym odcinku chciałbym zrobić, to dowiecie się za chwileczkę. Okej, także zaczynamy od ści-, ścięcia mining wood core, czyli te drzewo kopiące. Pamiętajcie, żeby to ścinać ze Silk Touchem, bo inaczej będzie po tym. Będzie po tym. A ja nie chcę, nie chcę, żeby było po tym, dlatego ścinam to Silk Touchem i mam ten core, który sobie zamontujemy na dole. Bum. Tu sobie już wyci-, wyciąłem taką Czy to tutaj wycięłem? Tak, to jest tu. Tutaj sobie to posadzimy. Oczywiście możemy sobie to ścinać ile chcemy, byle żebyśmy ścinali to Silk Touchem. To jest najważniejsze. I to będzie nam już yy, przyciągało ory. Chwilę później zobaczcie, ile or, ile orów, ile zasobów. Wyłączyłem tego kora na razie, żeby mi tutaj się on nie zakopał. Okej, moi drodzy, jesteśmy na świecie quarry. Ja zakładam sobie tutaj kuboida właśnie. Już mogę zamknąć to i teraz tylko cyk, cyk i pięć. No i mamy takie tutaj obramowanie. Dobra, poszło. Poszło czy nie poszło? Okej, także mamy ustawione to Ender quarry. Na tym postawimy Ender Chesta. Jak się okazuje, diamentowej rury nie przyjmuje, ale się tym absolutnie nie przejmujemy. Okej, i quarry mam podłączone. Jeszcze tylko podłączę sobie energię, ale najpierw ustawię sobie standardowo Homa. Okej, w domu sobie ustawimy naszego Tesseracta w sposób następujący. Steam Dynamo i jedynka. Dobrze. I teraz configuration. Dobra, energia się zbiera, więc powinno tutaj kopać. Powinno kopać. Oczywiście tutaj jeszcze mamy jakiś szrot. Widzicie już, że, że pojawiają się pierwsze zasoby. Muszę więc szybko lecieć do domu i ustawić wojdowanie tych rzeczy. Ok, zrobiłem to w sposób najprostszy z możliwych, czyli daliśmy void chesta tutaj i ustawiliśmy rzeczy, które ma zbierać. Możemy jeszcze sześć dołożyć. Tutaj już kopię jakieś zasoby. Oczywiście muszę sobie ustalić jeszcze tutaj rzeczy, które ma, ma być yy, przyjmowane. Ma stąd wychodzić, czy ma być przyjmowane tutaj? Tylko zobaczę na quarry, jak tam się energia zbiera, czy to jest wystarczająco z tych osiemnastu Steam Dynamo, żeby zasilać tą kwarkę na full speedzie. Ok, jak tutaj widzimy, energii jest prawi-, praktycznie na fulla i nie spada za bardzo, więc y, wszystko jest ku dobremu. Jak tutaj walniemy, to To zobaczymy, gdzie kopie i ile ma do skończenia tak zwanego wykopania tego uroku. Ale yy, nie o tym, nie o tym. Chciałbym zrobić coś, co będzie naprawiać nasze zbroje, ale będzie to naprawiać nie w sposób yy, przy pomocy na przykład Mob Essence albo yy, przy pomocy, nie wiem, Expa Liquid, yy, tylko tak od tak będzie naprawiało, jak na zasadzie, że łączymy dwa przedmioty. Nie wiem, czy Cyclic Assembler sobie z tym poradzi, czy on będzie ignorował, czy będzie ignorował, yy, jakby to powiedzieć, hmm, czy będzie ignorował damage tych przedmiotów. Zobaczcie, gdy sobie naprawimy całkowicie, wtedy możemy wrzucić go do pieca z Tinker's Construct i przetopić go na złoto. Okej, jestem ciekawy, czy to będzie tak działać, czy będzie po prostu yy, działać na, na zasadzie, że szukać tych przedmiotów. Nie, no niby działa. Zobaczcie. Okej, mam już na to wizję. Będziemy robić yy, rzeczy złote. Myślę, że każde złote rzeczy będziemy, będziemy dwa razy naprawiać. Czyli raz i dwa i, i będziemy wyciągać i prawdopodobnie będą już jak nówki. Więc do każdego z rodzaju przedmiotów potrzebuję dwa razy Cyclic Assembler. A ja chcę sobie zebrać spawner Blaze'a. Czyli tak, zamykam sobie i mam tutaj spawner Blaze'a. Jak go położę jeszcze raz, no to ten oto porta spawner mi się zniszczy, ale będę miał waniliowy spawner Blaze'ów u siebie w domu. Także zrobimy sobie w następnym odcinku, albo ja poza odcinkiem zrobię y, sobie spawner Blaze'ów, żeby co chwilę tutaj nie latać. A teraz pokraftuję te Cyclic Assembler i potestujemy, czy naprawianie tych przedmiotów y, wyjdzie nam na zdrowie, czy nie za bardzo. Okej, widzę to w ten sposób. Dlaczego to tutaj wpada? Nie może to tutaj wpadać. Cyclic Assembler. Tu jest zaznaczone, że ma w whiteliście być tylko to. No i dobra. I teraz musimy tutaj dać bone.
Tak. I teraz musi być... Kabel jest. Musi być biofuel generator. I on już napędza. I tutaj postawmy bioreaktor. Spoko, wszystko tak ma być. Tutaj teraz musi być na razie coś takiego. Wygląda może trochę niewyjściowo. Powoli będzie się tutaj energia bardzo zbierać. Ok, pierwszy mamy już ustawione. Wyjście u góry, yy, wejście u góry, wyjście na dole. I teraz tak. Musimy połączyć ze sobą dwie czapeczki, tak jak się to działo. I super. Zapisane. Na dole analogicznie musimy połączyć dwie czapeczki. Tylko liczymy na to, że one już będą bardziej naprawione. Czyli wrzućmy sobie tutaj raz, dwa i raz i dwa. No powiedzmy. Mamy tutaj dwie te czapeczki, połączmy sobie je razem. Brzdęk. I liczymy na to, że przy połączeniu czterech czapeczek uzyskamy, uzyskamy jedną y, czapeczkę naprawioną. I je wrzucimy razem. Raz, dwa, trzy. No może się tak zdarzyć, że... No i pięknie. Czyli przy podwójnym połączeniu czterech czapeczek mamy jedną gotową. I ją przesyłamy powiedzmy gdzieś tutaj do Ender Chesta, a Ender Chest będzie przy y, naszym piecu Stinkers i będzie pozyskiwał złoto. Czy to nie brzmi dobrze? Jak najbardziej. No nic, myślę, że nie będę kombinował za dużo. Skończę to na kolejny odcinek i zobaczymy, jak to będzie hulać. Ja się z wami żegnam. Pa, pa.